Od kiedy pamiętam, w naszym domu panował podział, którego nikt nigdy nie wypowiedział głośno, ale wszyscy go czuli. Mój brat, starszy o trzy lata, był oczkiem w głowie rodziców ja, natomiast byłam po prostu córką. Pomocną, cichą, niekłopotliwą. Mama zawsze powtarzała: bądź rozsądna, nie marudź, dziewczynkom nie wypada się kłócić. A tata dodawał: twój brat ma przed sobą przyszłość, ty musisz nauczyć się być praktyczna. Na początku nie rozumiałam, że to niesprawiedliwe. Myślałam, że tak wygląda miłość, że trzeba zasłużyć na uwagę pracowitością i posłuszeństwem. Gdy byłam mała, marzyłam, żeby tata choć raz przyszedł na przedstawienie w szkole. Zawsze tłumaczył, że jest zajęty. Mama przychodziła, ale siedziała z telefonem w ręku, wzdychając, jakby czekała, aż to się skończy. Pamiętam jedno szczególne popołudnie. Miałam wtedy dwanaście lat. Zrobiłam dla nich kolację. Naleśniki z jabłkami. Moją dumę. Kiedy usiedli do stołu, tata powiedział: mogłabyś się nauczyć gotować coś pożyteczniejszego. Takie rzeczy nie nasycą. Poczułam wtedy, jak coś we mnie pęka. Od tamtej pory starałam się być coraz mniej widoczna. W szkole byłam dobrą uczennicą, ale w domu milczałam. Każdy komplement dla brata był jak przypomnienie, że ja jestem tylko tłem. Kiedy przyszła pora wyboru studiów, rodzice nawet nie zapytali, co chcę robić. Tata powiedział tylko: nie marnuj czasu na głupoty humanistyczne, idź tam, gdzie będą pieniądze. A więc poszłam na ekonomię. Nie dlatego, że chciałam. Po prostu chciałam, żeby byli ze mnie dumni. Pierwsze miesiące były trudne. Nowe miasto, mały pokój w akademiku, brak pieniędzy. Dzwoniłam do mamy, ale zawsze miała coś pilniejszego. Nie mogę teraz, jadę z twoim bratem po nowy samochód. Zadzwoń jutro, mam gości. Nie chciałam się narzucać. Zaczęłam pracować w kawiarni niedaleko kampusu. Wstawałam o piątej rano, żeby zdążyć na zmianę przed zajęciami. Wieczorami uczyłam się, często zasypiając nad notatkami. Mimo zmęczenia czułam dumę. To były moje pieniądze, moje wysiłki, moje życie. Każda wypłata, nawet najmniejsza, była dowodem, że potrafię przetrwać bez nich. Zbliżał się koniec studiów. Kiedy dostałam maila z informacją o ceremonii ukończenia, serce mi zabiło mocniej. To miał być moment, w którym po raz pierwszy poczuję, że coś osiągnęłam naprawdę. Napisałam do rodziców, wysłałam zaproszenie, datę, godzinę, adres. Brak odpowiedzi. Po tygodniu zadzwoniłam, mama odebrała po dłuższej chwili. To to twoje zakończenie, tak? Wiesz, chyba nie damy rady. Twój brat ma ważny mecz tego dnia. Mamo, to tylko dwie godziny. Nie przesadzaj. Zrobimy jakieś zdjęcie później, dobrze? Słowa ugrzęzły mi w gardle. Powiedziałam tylko: dobrze, ale to dobrze paliło mnie przez kolejne dni. W dzień ceremonii założyłam prostą granatową sukienkę.
Związałam włosy, przypięłam togiem guzik z logo uczelni. Na twarzy uśmiech, w sercu pustka. Siedziałam w sali pełnej śmiechu, kwiatów, kamer i dumnych rodziców. Obok mnie puste miejsce. Kiedy wyczytano moje nazwisko, wstałam, odebrałam dyplom, uśmiechnęłam się do fotografa. Nie chciałam płakać. Powtarzałam sobie w myślach, i tak twoje zwycięstwo. Ich nieobecność tego nie zmienia. Po uroczystości wyszłam na zewnątrz. Słońce świeciło, ludzie się obejmowali, całowali, robili zdjęcia. Zostałam sama, trzymając dyplom w dłoni. Wtedy zadzwonił telefon mama. Cześć, córeczko, co słychać? Właśnie skończyłam ceremonię. A tak, tak, gratulacje. Słuchaj, bo dzwonię w sprawie pieniędzy. Zamarłam. Potrzebujemy pilnie dwa tysiące sto dolarów. Twój tata miał niespodziewany wydatek. Pomożesz nam? Nie mogę, mamo. Jak to nie możesz? My cię wychowaliśmy, utrzymywaliśmy. Teraz ty możesz się odwdzięczyć. Nie chodzi o pieniądze, mamo. Rozłączyła się. Stałam tam wśród ludzi świętujących swoje sukcesy i czułam się jak ktoś, kto dopiero zrozumiał prawdę o swojej rodzinie. Zaczynałam dorosłość z dyplomem w ręku i pustką w sercu, ale gdzieś w tej pustce było też światło. Delikatne, ledwo widoczne. Światło, które mówiło: teraz możesz zacząć żyć po swojemu.
Od zawsze czułam, że w naszym domu panował niewidzialny podział. Mój brat był dumą rodziców, a ja tą spokojną, która nie sprawia problemów. Mama powtarzała, że cisza to skarb, więc nauczyłam się milczeć. Tata pytał tylko o oceny brata. Moje sukcesy przyjmował wzruszeniem ramion. Kiedy miałam dwanaście lat, zrobiłam dla nich kolację. Naleśniki z jabłkami. Usiedli, spróbowali i tata powiedział: następnym razem zrób coś porządnego. Uśmiechnęłam się, choć w środku coś we mnie pękło. Wtedy zrozumiałam, że nawet starając się najbardziej, mogę pozostać niewidoczna. Po maturze wybrałam ekonomię. Nie z pasji, ale z rozsądku. Rodzice byli zadowoleni. Przynajmniej nie zmarnujesz czasu. W nowym mieście zaczęłam od zera. Akademik, praca w kawiarni, nauka do nocy. Każda zarobiona złotówka dawała mi poczucie, że choć nikt we mnie nie wierzy, potrafię przetrwać. Nie dzwoniłam często do domu, wiedziałam, że są zajęci. Z czasem przestałam czekać na słowa uznania. Uczyłam się, pracowałam, pisałam pracę dyplomową i po cichu marzyłam, że może kiedyś usłyszę: jestem z ciebie dumna.
Nadszedł dzień ceremonii ukończenia studiów. Założyłam granatową sukienkę i wysłałam rodzicom zaproszenie. Nie odpowiedzieli. Zadzwoniłam. Mama powiedziała, że mają inne plany. Nie prosiłam. Powiedziałam tylko: rozumiem. Aula była pełna śmiechu i kwiatów. Rodzice innych studentów płakali z dumy. Obok mnie puste krzesło. Kiedy wyczytano moje nazwisko, wstałam i odebrałam dyplom. Uśmiechnęłam się, choć w sercu czułam ciszę cięższą niż cokolwiek wcześniej. Po ceremonii wyszłam na zewnątrz. Trzymałam dyplom, patrzyłam w niebo i próbowałam uwierzyć, że to wystarczy. Wtedy zadzwonił telefon. Na ekranie mama. Cześć, córeczko, powiedziała wesoło. Słuchaj, potrzebujemy przysługi. Brakuje nam trochę pieniędzy, jakieś dwa tysiące dolarów. Pożyczysz? Zamarłam. Właśnie skończyłam studia, szepnęłam. To świetnie, czyli masz pieniądze, odpowiedziała. Milczałam chwilę, potem spokojnie powiedziałam: nie mogę, mamo. Zapadła cisza. Jak to nie możesz? Po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy? Nie chodzi o pieniądze, odpowiedziałam. Chodzi o mnie. Rozłączyła się. Stałam w tłumie szczęśliwych ludzi i czułam spokój, którego nie znałam. Po raz pierwszy nie musiałam niczego tłumaczyć, niczego udowadniać. Patrzyłam na dyplom w dłoniach i pomyślałam, że czasem prawdziwe dorosłe życie zaczyna się wtedy, gdy wreszcie potrafimy powiedzieć nie. Z czułością, ale bez strachu. Minęły tygodnie, a ja nie odezwałam się do rodziców. Nie z gniewu, z potrzeby spokoju. Po raz pierwszy w życiu miałam wrażenie, że cisza jest moim sprzymierzeńcem, nie karą. Pracowałam, odkładałam pieniądze, uczyłam się żyć po swojemu. Wieczorami siadałam przy oknie z herbatą i patrzyłam na miasto. W światłach ulic widziałam historię, którą pisałam sama. Czasem dzwonił brat, pytając zdawkowo, jak mi idzie. Mówił, że rodzice są zmęczeni, że może przesadzam. Nie odpowiadałam. Wiedziałam, że nie chodzi o przesadę, tylko o granicę, której nie chcieli widzieć. Pewnego dnia przyszła wiadomość od mamy. Krótka. Czy możemy porozmawiać? Spotkałyśmy się w małej kawiarni, tej samej, w której kiedyś pracowałam. Przyszła pierwsza. Siedziała przy oknie, trzymając filiżankę w dłoniach, jakby chciała się nią ogrzać. Kiedy mnie zobaczyła, uśmiechnęła się niepewnie. Nie wiedziałam, czy przyjdziesz.
Nie wiedziałam, czy powinnam, odpowiedziałam. Przez chwilę milczałyśmy. Za oknem padał deszcz, a każda kropla zdawała się mówić coś, czego żadna z nas nie umiała wypowiedzieć. Wiem, że cię zawiedliśmy, powiedziała cicho. Nie o zawód chodzi, mamo. O ciszę. Myślałam, że jak nie będę mówić, to nie zranię. A wyszło odwrotnie. Patrzyłam na nią i pierwszy raz widziałam w jej oczach nie kontrolę, lecz żal. Podałam jej dłoń. Nie trzeba było więcej słów. Po tej rozmowie coś się zmieniło. Nie od razu, po trochu. Mama zaczęła dzwonić, pytać, jak się czuję, nie tylko jak pracuję. Tata milczał długo, ale któregoś wieczoru napisał wiadomość. Słyszałem, że sobie dobrze radzisz. Jestem dumny.